Witam, pozdrawiam. To znowu ja, Filipek. Oczywiście uzbrojony mojego kałacha od Nikity Chruszczowa. Oczywiście, że tu jest replika Cyma zero dwadzieścia osiem U. Bardzo mi się podoba w tej replice zaleta to w porównaniu do zwykłej Cymy zero dwadzieścia osiem, że ma, proszę Państwa, tu składaną kolbę, co ułatwia transport. To co, proszę Państwa, lecimy ogniem pojedynczym, nie? Szkopy nie mogą nam podejść pod panieczne. Tylko działoszyna sobie idą. Oczywiście żartuję. Ej, ten kierunek wiatru właśnie, nie wiem, czy Państwo widzicie, tam jest szkopska manierka. Właśnie wybrałem takie warunki, bo lubię, jak wieje wiatr i nie znosi kulki. To mi bardzo tak w sumie ułatwia zadanie. Teraz pokażę może, jak to ogólnie prezentuje się na ogniu ciągłym. Magazynki to są high cap. Trzeba je podkręcać. Ogień ciągły, troszeczkę do góry wezmę, bo potrzebuję śrubokrętu. Coś tylko sprawdzę. Lecą stąd królowe. Szajse. Komunistem. Tak. Do szkopskiej manietki, ale szajse komunistem. Oczywiście szedłem z nią tak zawieszoną przez ramię. I to w sumie już nie tylko przez las, tylko przez dróżkę taką, yy, taką początkową do lasu. Myślę, że nikt się nie wystraszył, gdyż auto nie mijało. Co to jest? Ptaszek jakiś? Na pewno. Proszę Państwa, ja to ogólnie muszę przyznać się, yy, polecam taką książkę. Kurczę, ten początek w lesie mi z głowy. Życie leśnych ludzi chyba. Czy echo leśnych ludzi. Yy, w każdym bądź razie yy, dziękuję Państwu, którzy naprawdę mają siłę mnie oglądać. Wiem, że jestem łysym zbójem w kapeluszu. Oczywiście, żeby sobie nikt nie pomyślał. To oczywiście, bo przecież żartuję. Jeszcze naprawdę pozdrawiam ludzi, którzy dbają o lasy. I oczywiście tu sobie akurat wypatrzyłem takie początkowe miejsce do strzelania akurat na obrębie tego obszaru. W każdym obszarze jest inne, tak żeby nie śmiecić, yy, pokażę gdzie się da. Później kulki można zakopywać, jest akurat taki teren, że nawet saperka mi nie jest potrzebna. Także dziękuję, pozdrawiam.